Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną część absurdów z filmów jeździeckich i dzisiaj będzie film, który jest kultowy, a przynajmniej taki, który każda osoba, która ogląda filmy jeździeckie, na sto procent chociaż raz w życiu widziała, czyli Wicher. Jest to niemiecki film o wspaniałej przygodzie i relacji Miki oraz Wichra. I powiem Wam szczerze, że mi ten film pomimo błędów czy absurdów, które tam się wydarzyły, się podobał. No i zanim przejdę do omawiania absurdów z tego filmu, chciałabym zaznaczyć, że błagam, nie odbierajcie tego materiału jako poważną, krytyczną analizę błędów jeździeckich w filmach. Ludzie, ja naprawdę mam świadomość tego, że to są filmy przeznaczone w głównej mierze dla dzieci, mają prawo zawierać jakieś tam błędy i nie powinnam się tego czepiać, bo znaczna część jest po prostu wykreowana na potrzeby historii. I tak, ja to wiem i powiem więcej, ja te filmy bardzo lubię oglądać, ale to nie oznacza, że nie możemy się wszyscy pośmiać z absurdów, które tam się znajdują, a które wychwycą właśnie jeźdźcy. Także traktujcie tą serię tak po prostu bardziej z humorem. To nie jest prawdziwe, poważne komentary. Jeżeli już sobie ten temat wyjaśniliśmy, no to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka i łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. I teraz już lecimy do odcinka. Lecę jak zawsze chronologicznie, czyli od samego początku. Na początku mamy scenę, w której babka, która potem się okazuje babcią czy tam ciotką naszej głównej protagonistki, wie, że koń o imieniu Wicher jest koniem niebezpiecznym, dzikim. Chce go chyba kupić od kogoś. No i pewien pan ją ostrzega, że ojoj, ten koń jest niebezpieczny, proszę uważać. A ona stwierdza, że mm, ona sobie poradzi. Po czym mając świadomość tego, że ten koń jest niebezpieczny i może różne niebezpieczne zachowania wykazywać, po prostu wchodzi do niego do boksu bez żadnego przygotowania, zostawia otwarte drzwi do boksu i ten koń wybiega, przetrącając ją i no kto by się tego spodziewał. Zaznaczę, że później ta pani była kreowana jako doświadczona zawodniczka skoków przez przeszkody. Niedopatrzenie twórców filmu, a może brawura zawodniczki. Dobra, w tym momencie muszę zaznaczyć, że za bardzo nie będę się czepiać takich absurdów na zasadzie magiczna więź jednorożca, tak jak w przypadku Barbie. Ponieważ w filmie niejako jest to wyjaśnione tak, że Mika, czyli główna bohaterka, jest osobą, która potrafi naturalnie porozumiewać się z końmi i okej, akceptuję to. No dobra, jeśli ktoś nie oglądał tego filmu, to Mika nie zna się w żadnym stopniu na jeździectwie i przyjechała do tej stajni do swojej ciotki za karę. I nie znając się w ogóle na koniach, na jeździectwie, postanawia nawiązać magiczną więź jednorożca z dzikim wichrem. No dobra, nie jest to dziki wicher, ale powiedzmy straumatyzowany. I w nocy postanawia wejść do niego, do boksu i tam pójść spać. I okej, już pomińmy ten fakt, że ten koń w ogóle na to nie zareagował, a wręcz czuł się w jej obecności świetnie. Ale Mika prawdopodobnie nie zamknęła za sobą drzwi od boksu i ten koń z nią tam został.
A po drugie, dlaczego w boksie wichra leżała jakaś wielka, randomowa kostka słomy? Znaczy wiadomo, że ona tam leżała, żeby Mika się mogła tam położyć i pójść spać, ale no nie wiem, przynajmniej w stajniach, w których ja byłam i jeździłam, nigdy żadnemu koniowi wielkiej kostki słomy się do boksu nie wpakowywało. No dobra, nie możemy ominąć tego faktu, że ten koń jest niebezpieczny, źle się zachowuje i tak dalej. I jego właścicielka, czyli ta babka, doświadczona zawodniczka, posiada tego konia, wie o tym, że jest niebezpieczny, ma problemy, ale w sumie to zostawia go w boksie na całe życie, nic z nim nie robi, nie wynajmuje żadnego behawiorysty, żadnego trenera, ani nic. Tylko po prostu ten koń sobie w jej stajni stoi w boksie cały czas. No i kurde, chyba doświadczona zawodniczka powinna wiedzieć, że jeśli zamknie się dzikiego konia w boksie, to on raczej nie przestanie być dziki, a wręcz pójdzie to w drugą stronę. A, no i fun fact, tego konia nawet nikt nie czyści. Dobra, kolejny absurd jest taki, że nie wiem, czy to się wydarza w normalnych stajniach, czy gdziekolwiek to się dzieje poza stajniami w filmach, ale jest taka stajenna gwiazdeczka w tym filmie, której wszystkie dzieci stajenne robią ochoczo konia. Dosłownie chmara dzieci otacza jej konia i robi przy nim wszystko, a ona w sumie tylko wsiada i na nim jeździ. Dajcie znać, czy kiedykolwiek czegoś takiego <laughs> doświadczyliście w waszym życiu. Kolejna dziwna rzecz, którą zauważyłam, to podawanie wichrowi paszy treściwej. Słuchajcie, koń, który nie pracuje, cały czas stoi w boksie i w dodatku wykazuje zachowania agresywne, niebezpieczne, jest zdziczały, dostaje, uwaga, trzy miarki paszy treściwej. Poprzedni koń dostał jedną miarkę, więc niektórym podają mniej. Ale niepracujący zdziczały wicher dostaje trzy miarki. I okej, wiadomo, to może być pasza niskoenergetyczna, bla bla bla, ale raczej nie zakładam, aby to była pasza typu bezowsowa, bez y, jakichś źródeł wysokiej energii, więc sami przykładają jeszcze kolejną cegiełkę do tego, żeby ten koń był niespokojny, zdziczały i z problemami. Dobra, przechodzimy już do aspektów treningowych, kiedy wicher zaczyna, wiecie, pracować z Miką i tak dalej, ona się z nim bawi. No więc była scena, w której Mika razem z Wichrem byli sobie na pastwisku tego dziadka trenera i Wicher po prostu wziął patyk, który miał służyć za bat, i podał go Mice i pokazywał, że on chce, żeby ona z nim trenowała. I okej, rozumiem, że koń może nawet pokazywać, że chce pracować i że mu się to podoba, ale czy którykolwiek koń by dał właścicielowi czy osobie, która z nim pracuje, patyk? No to było po prostu aż zbyt takie bajkowe. No i następny standardowy w sumie w takich filmach absurd, czyli Mika w cztery tygodnie uczy się od zera jeździć na tym zdziczałym wichrze na tyle, żeby wystartować w turnieju. Ale żeby nie być aż tak krytycznym, to powiem Wam, że całkiem podobał mi się trening tego dziadka. I jego rady w sumie też miały całkiem sporo sensu, jak na taki właśnie, wiecie, standardowy film jeździecki. Kolejny absurd, <laughs> którego po prostu nie rozumiem, albo nie obejrzałam w filmie dokładnie, o co chodziło, wyłączyłam się wtedy albo coś, Pierwsze wsiadanie Miki na wichra odbywa się w wodzie. Jakby pławi konia, nagle wsiada na niego i on wychodzi z tej wody i to, że ona na nim siedzi i on nic nie robi, oznacza, że ją zaakceptował. Co tu się w ogóle dzieje? No ale dobra, okej, może to jest e, nieodłączna część treningu tego pana. I kolejny absurd, który po tym jak się zastanowiłam głębiej, to uznałam, że nie jest aż tak absurdalny. W sumie no jest to niepoprawne i nie powinno się tak robić, ale pewnie jest całkiem sporo jeźdźców, którzy tak właśnie postępują. Albowiem ta stajenna gwiazdeczka, Boże, nie pamiętam jak ona miała na imię, cały czas ma treningi skokowe. Dosłownie cały czas. Chyba że pokazują tylko te treningi skokowe, no ale dosłownie ciągle tylko pokazują, że ona skacze. W sumie nie zdziwiłabym się, jakby w jakichś stajniach rzeczywiście tak było. No i skacze na tym koniu cały czas, cały czas, ciągle, przez te cztery tygodnie, w które Mika się przygotuje z tym wichrem, to ona ciągle skacze i potem się dziwi, czemu koń jej nie chce skakać i słabo podnosi nogi. Hmm, ciekawe. No dobra, ale słuchajcie tego. Nadchodzi moment, w którym Mika według trenera tego dziadka jest gotowa na teren i postanawia jej to pokazać w taki sposób, że kiedy ona siedzi na wichrze, to on po prostu klepie go w dupę z całej siły i oni pędzą w siną dal, biegnąc w teren. Jakby ten pan, znając się na koniach i wiedząc, że to jest zdziczały, trudny koń, po prostu klepie go w dupę, kiedy siedzi na nim niedoświadczona jeździczka i totalnie nie myśli o konsekwencjach. No i dobra, jak już są w tym terenie, to warto przypomnieć, że Mika chyba nie uczyła się skakać, a przynajmniej tego nie pokazywali. No bo wydaje mi się w sumie, że nawet ten trener nie miał drągów ani żadnych przeszkód, które mógłby tam ustawiać. Ona się uczyła w głównej mierze na pastwisku. Więc można wnioskować, że Mika nie uczyła się skakać i nie wie, jak przyjąć poprawną postawę podczas skoku. Ale kiedy skacze przez płot, doskonale wie, że powinna przyjąć postawę półsiad. Wychodzi na to, że jest po prostu urodzonym, utalentowanym jeźdźcem i doskonale wie, jak to się robi. No i dodatkowo, zważając na to, że Mika nie uczyła się raczej skoków, a na pewno nie takich, to ciekawym jest fakt, że po ukończeniu tego swojego treningu z wichrem po prostu tak o z dupy pojechała na teren tej stajni i postanowiła skoczyć cały parkour sto dwadzieścia i świetnie jej wszystko poszło. Bez treningu skokowego. To było po prostu niesamowite. A no i warto zaznaczyć, że ten parkour skoczyła totalnie bez żadnych ochraniaczy. Znaczy rozumiem, że no można nie założyć ochraniaczy, ale raczej jeśli dbamy o te końskie nogi, to na tak wysoki parkour i dosyć długi powinno się chociaż te przody założyć. No dobra, czas na zawody. Wicher zdziczał. Kto oglądał, ten wie dlaczego.
I po prostu zrzucił Mikę i postanowił sobie dębować sam, czyli taki chłopak stajenny, który zaprzyjaźnił się z Miką. Postanowił uspokoić wichra podczas dębowania, po prostu stając przed nim i wymachując rękami do góry. Czy naprawdę ten człowiek pracuje w stajni? No i w konsekwencji tego zostaje zraniony w głowę, no bo wicher oczywiście upadając trafia go kopytem w łeb. No dobra, zawody nie wyszły, no i wicher miał być wywieziony, no metaforycznie na rzeź. Nigdzie oczywiście nie było to powiedziane, ale no wszyscy, którzy znają się na jeździectwie, raczej wywnioskują, o co chodziło z tym panem Węgrem, który był taki groźny i wszyscy odwracali od niego wzrok. No więc Mika, aby uratować wichra, postanawia go zabrać z tej stajni i autostradą dojechać do swoich koleżanek, które miały jej pomóc w ukryciu go. No i oczywiście ten koń w ogóle nie boi się ruchu na autostradzie, niczego, wszystko absolutnie świetnie znosi. Ale to chyba ma wytłumaczenie w tej relacji z Miką, że dzięki niej on niczego się nie boi i w stu procentach jej ufa. No ale ostatecznie wicher trafia z powrotem do stajni i przez różny zbieg nieporozumień znowu zostaje podjęta decyzja o tym, że będzie on wywieziony przez tego pana Węgra. Wiadomo gdzie. No i oczywiście smutna historia. Mika staje w korku z rodzicami, wraca do domu, po czym chyba wyczuwa tego wichra w okolicy, bo okazało się, że wicher wywalił przyczepę i po prostu zwiał. No i Mika po prostu biegnie do niego i wie, gdzie on jest. No dobra, można na to przymknąć oko, ale mnie zastanawia osobiście fakt, że ten koń z tej przyczepy wyszedł, mając na sobie wyłącznie kordeo. Tak, ten koń był transportowany na kordeo. No i dobra, okej, może kantar mu się zerwał albo coś. Ale nawet <laughs> jeśli, to po co to kordeo na jego szyi? Jakie ono miało właściwie cel w tym transporcie? Może wy wiecie? Dajcie znać. No i na koniec creme de la creme, czyli Mika, kiedy znajduje już tego wichra na polu, postanawia pognać z nim w siną dal w stronę tych samochodów, które stoją w korku. No, jej rodzice tam między innymi stali w tym korku. I po prostu postanawia przeskoczyć przez te samochody z wichrem, totalnie nie myśląc o konsekwencjach, że nie wiem, może je zniszczyć, nawet nie wiem, że ten koń zahaczy kopytem i jakaś rysa, chociażby minimalna, powstanie. No nie, Mikę takie rzeczy totalnie nie obchodzą. No właściwie nie wiem, jakie procesy myślowe zaszły w jej głowie, że postanowiła skoczyć te samochody i o co jej chodziło, ale dobra, okej. Z absurdów, które ja zauważyłam, to by było na tyle. Pewnie jeszcze trochę ich się tam znalazło. Ja musiałam sobie ten film odświeżyć, bo już bardzo dawno temu go oglądałam, ale żeby znaleźć te absurdy, to musiałam go obejrzeć od nowa. Dajcie znać, czy znaleźliście w nim jeszcze jakieś absurdy. Napiszcie w komentarzu. W poprzednim odcinku z Barbie znaleźliście jeszcze całkiem sporo dodatkowych tych, których ja nie znalazłam. Napiszcie, który absurd z tej listy dzisiejszych najbardziej Was zaskoczył. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Ja bardzo lubię nagrywać tą serię, chociaż nagrałam dopiero dwa odcinki. Napiszcie, który film kolejny powinnam poddać takiej analizie. No i pamiętajcie, że oczywiście wszystko z humorem i dystansem. Pamiętajcie, że w opisie macie wszystkie moje kody rabatowe Dzięki za oglądanie. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka i łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał. I zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!